Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Jurassic World. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie poziom na 100% w trybie swobodnym pod tytułem Witamy w świecie jurajskim, a w tym odcinku będziemy brać się za poziom pod tytułem Dolina Żyrosfer. No i tutaj będziemy mieli w sumie jednego minikita do zebrania i jeden bursztyn, który już został zebrany oczywiście w oddzielnym odcinku. No i cała reszta tych minikitów będzie w drugiej sekwencji. To jest troszeczkę dziwne, może być to też troszeczkę ciężkie, zwłaszcza że niby nie mam wykrywacza mini zestawów, ale na spokojnie. Zawsze się dawało radę, to i teraz się da, nie?
I'm Mr. DNA, and I make learning fun.
I am learning fun. Dobra, trzymajcie się najbardziej prawej strony. O właśnie. Drugi znak będzie na lewo. To już akurat nie jest tak proste do zebrania jak w ucieczce przed spinozaurem. Właśnie, jak sobie zrobię już te wszystkie poziomy, to przed otwartym światem zrobimy sobie poziomy dodatkowe. Jest łącznie 6 chyba. No i ten odcinek też będzie krótki w sumie, bo to będą same takie pościgi. A naszym celem jedynym podczas tych dodatkowych poziomów jest zebranie True Survivora. Dobra. I tutaj będziemy mieli bursztyn. Skoczcie dopiero na trzecim pagórku. To jest ważne. O właśnie. Dobra, udało się. Ale tutaj to kurde, tyle się nachapiemy tych pieniędzy, że...
A może byś się sunął? Dziękuję. Dobra, słuchajcie, tutaj potrzebujemy właśnie Triceratopsa młodego albo Pachycefalozaura. Tu będzie mi właśnie pierwszy minikit. Oj, potrzebujemy nasza. Dobra, mamy trzeci minikit. Dobra. Dobra, musimy tu Owena wziąć. Ale musi łaskawca wyciągnąć nóż. No i tutaj mamy platformę. Boże, myślałem, że się zablokowałem jakoś. W tej grze to już jest wszystko możliwe, nie? Zwłaszcza coś takiego. Dobra, i tu potrzebujemy Dilofozaura. No.
Dobra. Boże, ja się nie mogę doczekać, jaką serię mi wybierzecie. Po LEGO Jurassic World. Muszę niedługo ankietę wstawić. No a na ten moment są 4 propozycje, więc... Ale jeszcze trochę tego będzie. Nie powiem. No ale będą to same przyjemne serie. Dla mnie oczywiście. Hech. <laughs> Dobra, tu się Carter przyda. Dobra, po drugie to ciekawi mnie. A, okej. Tu mam wyskocznię pewnie, żeby zdobyć ten minikit, co jest u góry. Albo i nie. Nie, to chyba... What? Czy Grey mógł to... Wypadł.
It's always a pleasure to be of assistance.
On się nazywał Jimmy? Ja powiedziałem Jeremy, czy jak? Grey się nazywał, nic nie trafiłem, Boże. Wstyd, wstyd. Wstyd. No właśnie. A to ciekawe. O, Ben Hildebrand jeszcze ma paralotnię. Dobra, mam. Ledwo co, ale się udało. <laughs> No, jeszcze wam mało. O, słyszę minikit, okej. Dobra, i tu potrzebuję kogoś z InGenu. Mamy Petera Ludlowa. Ej, co jest? Jeszcze raz się pomyliłem. Znaczy nie trafiłem. Nie to, że się pomyliłem, bo zapomniałem czegoś. A po co to komu? Dobra. Dobra, widzę, że tam antena będzie potrzebna. O kurde, muszę podładować słuchawki. Po tym odcinku. Co to takiego zrobiło? Co jest? What? Ja już zrobiłem minikit? No nie zauważyłem? Aż to nie wierzę. Dobra, i tutaj mamy kwiotka do wyhodowania jako Eli. I to w sumie będzie wszystko już. Ile nam to zajęło? No, 12 minut.
No i dobra, mamy ostatni minikit. Tak więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania oraz do oglądania kolejnych odcinków z LEGO Jurassic World. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach.